Cześć. Dzisiaj gram na Moviestarplanet i ze mną jest.
Sarenka.
Dokładnie, zapraszam na jej kanał. I dzisiaj co będziemy robić? Tego nie wiem. <laughs>
Jest super konkurs, ja chcę te wszystkie ciuchy.
Okej. A ja nie wiem.
O, zaproszę cię do sklepu i pokażesz widzom, jaki jest nowy konkurs i w ogóle co ja bym chciała i w ogóle.
No, <laughs> bo ona mi tutaj, kurde, wszystko jej się podoba, a nie może sobie kupić.
I takie tam rzeczy.
<laughs>
Niestety.
Bo teraz fajne ubrania weszły, no, przebieraj się. A ja też się ubiorę jakoś, co mi się podoba, tylko ja nie wiem jak.
Dobrze.
Mi się podobają strasznie te włosy, które do mnie nie pasują, ale mi się podobają, nie?
O, tada.
No.
Widzicie mnie?
A mi się te włosy...
Czy nie?
Widać, widać.
Czy jestem cały czas w tych samych strojach?
Nie. A mi się te włosy podobają, ale do mnie nie pasują, do ciebie bardziej pasują.
Nie, ta kokardka jest taka... Ja bym chciała... A widać mnie?
Ale fajny tatuaż, gdzie ja go mam?
Widać mnie.
Gdzie ja mam ten tatuaż? A, pod okiem to spadło. Taki łapkowaty. A to się nazywa Pet Birthday. O nie.
O, ja bym chciała być...
Ale trzy strony tylko, malutko.
A ja bym chciała być tak ubrana. O.
A ja cię nie widzę.
Jakie fajne buty!
Chła, chła.
O, chcę te buty.
Biorę się jak ona. Fajnie wyglądam?
Tak. Tylko zmień kolory. Będziesz ładnie wyglądać. Ty masz inną twarz ode mnie, tak trochę.
No bo ty masz ładniejsze usta. <laughs> No a dlaczego to się nie odsłania? Boże. <clears throat> O Boże.
O,
Dlaczego ja muszę mieć kadę?
te włosy też są nawet spoko.
No do ciebie to pasuje wszystko, a do mnie? Nie.
Patrz. Ale szkoda, że nie dla VIP-ów są, tylko tatka już na jeden kolor.
Ja muszę sobie naprawdę kupić VIP.
Będę biała.
No do ciebie wszystko pasuje, a do mnie nic nie pasuje. No sorry.
Tada! Może sobie kupię coś, bo mam 1688. Nie wnikam w co ty założyłaś. Jesteś w ogóle bez bluzki.
Wiem. <laughs>
Ja chcę tą sukienkę. O Boże, ile kasy bym za to wszystko zapłaciła.
Ja 1500 za to, co mam teraz na sobie.
Ja za te wszystkie
A, bo ja buty mam.
raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy bym zapłaciła 2975 zł. Ale te włosy są śliczne, ja je kupuję.
To nie ma nic dla mnie, to jest nie fair. Ja muszę naprawdę sobie kupić VIPa i ja sobie tylko twarz przemienię. Nawet na tydzień sobie kupię.
Ja te włosy kupuję. Albo nie, do listy dodam.
O, to by pasowało, no. Tylko że znów to jest lepiej.
Ale brązowe. Takie czy takie?
Ale co?
Ale włosy, kolor włosów takie.
Nie przebierasz się w ogóle. To weź wyjdź i ja cię zaproszę.
Okej. Wyszłam.
Już mam pomysł, nazwę na odcinek.
Sarna chce wszystkie rzeczy.
Dobra, 1100 na razie nie jest najgorzej. Dobra, ubiorę się na kolor zielony, ponieważ to jest mój ulubiony kolor.
A widać mnie?
Nie, nie przebrałaś się.
Nie przebieram się, ale czekaj. Teraz?
Też nie. Poczekaj, to ty mnie zaproś.
Tak. Właśnie taki jest problem z tym sklepem.
No, niestety.
O, patrz, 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 patrz. Te włosy. Czy te włosy? Czekaj. Czy włosy?
Nie wiem. O! Poczekaj, na razie jesteś łysa. O, te niebieskie albo...
Ja nie mam niebieski.
Te, takie rudawe, czy te niebieskie?
No. No, to te, co masz teraz. Chyba.
No okej, to do listy dodam. Może mi ktoś kupi.
Może.
Ale mi się te włosy podobają.
Mi też, no a co mam zrobić? A mi się teraz podobają też, co ja mam na sobie.
Mi się jeszcze podoba to.
No, to jest śliczne.
Ja mam swój nawet układ, tylko kurde ciągle zapominam, jak to było. Nie, czarne serduszko, a białe to. Dobra, tak.
No. Też sobie dodaj, a nie, nie możesz. No jak ja mam... Boże.
Lepiej mieć całą czarną kokardkę, czy czarną w białe kropki?
Całą czarną. Tak mi się wydaje. Nie wiem.
Tak. Dodam do listy.
Ej, fajnie wyglądam.
Dobra, ile już minut nagrywasz?
Ja 7,5.
Aha, to co robimy?
Nie wiem. Dodam to do listy życzeń. Myślę, że to jest ładne. I sobie to kupię za 1500. No sorry. Dobra, ja idę sobie na zwierzaczki.
No dobra. Właśnie, jeszcze są nowe zwierzaki, choć się zwierzakami nie opiekuję, ale chcę zobaczyć. No to coś nie ma. I nie ma.
Nie ma? Uuu. A ja lubię bardziej, ja sobie kupię tego Bonnie i coś tam. Chociaż, że i tak nie będę się nim opiekować. Ale będzie... O, zgadnij, ile mam osób na pasku u dołu.
4.
Nie!
To ile?
3. No, jak ja mam tylko 168 przyjaciół, ale ten jest słodki.
Przepraszam z mojej strony za psa.
<laughs> Dobra, chodź to zaproszę cię do czatu.
Do parku dla zwierzaków.
No. <laughs> I tam się pożegnamy. Okej?
Aha.
Okay? O, mamy jeszcze minutę, ale chyba się nie da, więc papa.
No to ja
<laughs> Nie no, nie wejdę z moim komputerem, więc kończymy, nie?
No i... Aha.
No to pa!
Chyba że nagrywamy odcinek.
Możemy zaraz zrobić. No dobra, no to.